Mam na imię Jadwiga. Chciałam Wam opowiedzieć o całkiem nowym projekcie, który nazwałam Akademia dla Kobiet, czyli od kobiety do kobiety, od kobiety dla kobiet. Jest to nowa inicjatywa. Robię wiele różnych rzeczy przez Szkołę Wiedzy Szamańską, która jest takim bardzo ważnym, bardzo ważnym punktem w moim życiu, takim moim dzieckiem. Od tego się tutaj praktycznie w Polsce zaczęło. Przez takie spotkania dla rodzin, gdzie terapeutycznie uczę takiego innego podejścia do dzieci, rodziców do dzieci, dzieci do rodziców, gdzie wykorzystuję różnego rodzaju metody przez ustawienia Berta Hellingera do pracy w formie dźwięku, w formie ruchu, w formie terapii kolorami i wiele, wiele innych. Jest też Przebudzenie Świadomości, które odbyła się teraz druga czy trzecia edycja Przebudzenia, gdzie jest pięciodniowe spotkania, bardzo mocno treningowe, takie typowo wysiłkowe też, bo między innymi nie śpimy jedną noc. Są ćwiczenia, które są bardzo mocno skierowane na przebudzenie świadomości, dlatego że uważam, że wszystkie osoby świadome, które zaczynają zwracać na swoje myśli, uczucia, na swoje czyny, tworzą nową rzeczywistość. Czyli ona nie stworzy się sama, my ją tworzymy i dlatego im więcej świadomości, im więcej osób, które nazywamy osobami przebudzonymi, czyli ja wiem, co czuję, ja wiem, czego pragnę, ja słucham mojego serca, naturalnie łączę go z umysłem, do tego dokładam moją podświadomość, bo nią jestem, nie odtrącam tego, co było, tylko raczej nazywamy to łączyć, ja to nazywam często łączyć, a nie dzielić. Dlatego, że wtedy wzrasta nasza moc. No, musimy sobie wyobrazić taki prosty przykład, <laughs> jeżeli mamy dwie ręce, mamy dwie nogi, mamy jedną głowę, a ktoś mówi na przykład, ta lewa ręka ci do niczego nie służy, no to zaczynamy, brakuje nam czegoś, tak czy nie? I tak samo jest ze wszystkimi talentami, które mamy. Nasze serducho czuje, nasz umysł idealnie myśli, a nasza podświadomość jest zbiorem informacji o nas. Więc dlaczego mamy z czegoś rezygnować, kiedy możemy korzystać ze wszystkich swoich talentów? Jesteśmy wielowymiarowi i dlatego to przebudzenie świadomości, to jest jeden z projektów, który prowadzę tutaj na terenie Polski, jest takim ważnym momentem, kiedy człowiek zastanawia się, ty, gdzie ja do tej pory byłem, dlaczego ja tylko myślałem, a nie czułem, dlaczego moje zmysły były przez wiele lat uśpione. I do tego w tym celu był stworzony ten warsztat, między innymi.
Jest też totalna transformacja, która odbędzie się niedługo, w kwietniu. I na tej totalnej transformacji też nazwałam totalna transformacja, dlatego że zapraszam tutaj osoby, które chcą totalnie odmienić swoje życie. Nie tylko na poziomie takim zewnętrznym, bo często bardzo męczymy się, żeby na zewnątrz coś zmienić. Kosztuje nas dużo wysiłku, dużo dyscypliny, dużo wyrzeczeń ta zmiana świata zewnętrznego, czyli warunków, w których mieszkamy, żyjemy. A właściwie ta prawda jest taka, że ta transformacja musi się odbyć na poziomie wewnętrznym, na poziomie komórkowym. I dlatego nazwałam totalna transformacja, dlatego że docieramy i przez wiele dni, bo to też jest warsztat nie online, tylko to jest spotkanie na żywo i spotykamy się 5 dni. Jeszcze jesteśmy w ośrodku, gdzie jesteśmy przez 5 dni. I tam wykorzystujemy wszelkie metody, które nagromadziłam z różnych rejonów świata. I to mówię tutaj od różnego rodzaju moich nauczycieli, szamanów, którzy byli <laughs> bardzo wymagający, bardzo wymagający. Więc zaczęło się od Syberii, kiedy to była naprawdę walka ciała z umysłem i głodówki i tańczenie w transie przez wiele dni i siedzenie w ciemności. Przez wiele dni i niespanie przez wielodobowe i zakopywanie głęboko pod ziemią, kiedy naturalnie budzi się w człowieku olbrzymi strach, strach przed śmiercią, strach, że nie dostanę powietrza i tak dalej, i tak dalej. I naturalnie, że na totalnej transformacji nie zakopuję jeszcze nikogo pod ziemią, <laughs> chociaż takie pomysły były, <laughs> żarcik, ale są tam zgromadzone narzędzia z różnych rejonów, które pozwalają na bardzo mocną pracę wewnętrzną, oczyszczenie pamięci komórkowej, dotarcie do największych dramatów w naszym życiu, o których nie wiemy, a które nas napędzają. Dlatego często pytam, co cię napędza? Dlaczego masz takie myśli? Dlaczego masz takie uczucia? Co tobą zarządza, człowieku, tak? Uczymy się też takiego dość prostego zdania. Nic nie należy do nas, wszystko jest zmienne. Ziemia nie należy do ciebie, człowieku. Jesteśmy tutaj gośćmi na tej planecie i wcześniej czy później zmienimy swoją formę istnienia. <laughs> I będziemy w innej formie podróżować nadal, dalej. Dlatego przez oczyszczenie, czy tak zwaną totalną transformację mamy możliwość do... No Izys, chodź, no chodź. Mamy możliwość do... No wszystko się trzęsie przez Ciebie, kocie. Mamy możliwość do podniesienia swoich wibracji, częstotliwości. Często mnie pytacie, co zrobić, żeby podnieść swoją wibrację, żeby czuć się dobrze, żeby zaistnieć tutaj na ziemi, żeby zmienić swoją pracę, żeby podróżować, żeby kochać bezpiecznie, bo boimy się kochać. Co potrzebujemy zrobić? I dlatego powstały różne modele różnego rodzaju warsztatów dla każdego, gdzie może sobie każdy wybierać, bo w różnym momencie życia swojego jesteśmy. Niektórzy potrzebują takiego mocnego kopa, <laughs> a inni delikatnego przejścia w następny etap swojego życia. Dlatego są różnego rodzaju warsztaty, dlatego że mam olbrzymią wiedzę, którą gromadziłam przez wiele lat i dlatego powstają co rusz to nowe projekty, na które Was bardzo serdecznie zapraszam naturalnie. No i tym następnym projektem będzie Akademia Kobiet. Szczerze powiedziawszy, nie miałam tego w planie. Tak jak wiele rzeczy w moim życiu nie idzie na taki typowy plan. One przychodzą z momentu, czyli jest potrzeba i ja w tym momencie tą potrzebę widzę i działam. I tak życzę każdemu, żeby każdy tak żył, po prostu tak wolno, bez takiego konkretnego trzymania się pewnych rzeczy, dlatego że tracimy siłę moim zdaniem. Więc ta Akademia Kobiet będzie, <laughs> jakby to powiedzieć, będzie wielo też wymiarowa, czyli będziemy przeżywać różnego rodzaju. Tą wiedzę gromadziłam bardzo wiele lat. Dbam o nią bardzo skrupulatnie i długo o niej nie mówiłam. Nie mówiłam o tej kobiecie, która jest tak bardzo ważna, nie ujmując naturalnie mężczyzn. Patrzmy na równi, tak? Ale tutaj, ponieważ jest to Akademia Kobiet, więc naturalnie chociaż jeden moduł będzie, bądź dwa moduły będą poświęcone parom, na których będziecie mogły zaprosić swoich mężczyzn, partnerów do tej lekcji, czy do tego warsztatu, naturalnie, jeżeli partnerzy będą chcieli. Więc o czym będzie ta akademia i dlaczego ona powstała? Dlatego powstała, że uważam, że filarem kobiety jest dziewczynka, więc będziemy uzdrawiać naszą dziewczynkę w nas, czyli najpierw jest dziewczynka, później jest kobieta, później jest mama, inna, tak jakby tym filarem jest kapłanka czy wizjonerka. Często nazywamy kobieta bogini, kobieta wizjonerka. Tutaj sobie już tą nazwę będziemy dobierać Będziemy dobierać indywidualnie. Każdy się jakoś tutaj będzie mógł, a właściwie będzie powinien się określić. Więc będziemy zaczynać od wielu, wiele aspektów nas jako kobieta się <laughs> kojarzy często z seksualnością. I najważniejsze, tak jakby ten moduł jest tak kobieta i od razu wpadamy, och, seksualność, tak. Naturalnie, że to jest też ważne, bo to jest też pewien rodzaj kreacji, olbrzymiej kreacji i takiego swobodnego bycia w ciele. Ale zanim dojdziemy do tej seksualności, to jest wiele innych rzeczy po drodze, które są ważne, aby ups, <laughs> ta kobieta mogła się rozebrać. <laughs> Aby ta, <laughs> Boże, aby ta kobieta mogła zaistnieć. Więc ja jestem naprawdę, jakby Wam to powiedzieć, wiele lat, pamiętam na Syberii pierwszy raz takie spotkanie z tą kobiecością, które mnie bardzo mocno przejechało wtedy, a to było bardzo, bardzo dawno temu, kiedy szamanki budziły swoimi ćwiczeniami, ale też swoimi słowami i różnego rodzaju praktykami ten kobiecy aspekt bardzo mocno poraniony, o którym właściwie nie wiemy. My żyjemy, my jesteśmy, my trzymamy się pewnego rodzaju schematów, my istniejemy jako kobiety, ale w nas istnieje wiele rzeczywistości, wiele tematów rodowych. Na tych warsztatach będziemy też naturalnie zajmować się rodami, ponieważ jestem też terapeutą Hellingera, ustawień Berta Hellingera, więc na pewno będziemy tutaj dotykać tematów rodowych, dlatego że powstałyśmy z mamy, powstałyśmy z babci, z prababci i z wielu tysiąca różnych historii, więc rody będą też w tych modułach, o, brakło mi tego słowa. Więc naturalnie tu będziemy też bawić, będziemy rozmawiać i będziemy prowadzić, będę z Wami prowadziła ustawienia Berta Hellingera pod kątem właśnie kobiet. Będą też wyjazdy w różne miejsca na świecie, gdzie będziemy mogły aktywować swoją kobiecą moc. I jeszcze raz powtarzam, nie myślcie sobie tylko o tej kobiecie, którą w tym momencie jesteście. Pamiętajcie, że jesteście wielowymiarowe, wieloaspektowe, że istnieje was ta kobieta, która jest pokorna, ale ta, która jest niepokorna, ta, która jest smutna i ta, która jest wesoła, ta, która jest Ewą, Tą grzeczną, ale i ta, która jest tą Lilith, która jest tą furią. <laughs> Często tak o kobiecie mówią. Jest ta kobieta, która jest też męska, która ma w sobie olbrzymią męską moc do działania i brakuje jej tej flow, tej delikatności, tej energii twórczej. Jesteśmy wielowymiarowe. I chodzi o to, i ta Akademia Kobiet będzie po to, aby uaktywnić, aby oczyścić, nie, w pierwszej kolejności, aby oczyścić, aby się poznać, dotrzeć do tej dziewczynki. Czyli ta dziewczynka musi być wolna od swojego braku poczucia wartości. Ta dziewczynka musi być wolna od tego, że dziewczynka to ufa. Ona ufa bezgranicznie. Ona ma intuicję, co ona potrzebuje zjeść, kiedy potrzebuje zjeść. Ona ma naturalny swój sposób. Dziecko ufa z całego serca, wierzy w świętego Mikołaja. No zobaczcie, jak żyją dzieci. Więc tą dziewczynkę będziemy budować, będziemy ją przede wszystkim, dotrzemy do niej, bo to jest bardzo ważne, gdzie jest to dziecko w tobie. Być może jest jeszcze wystraszone i siedzi pod stołem, bo dostało od swojego taty bądź mamy bardzo mocne takie słowa, bądź nawet cielesne nadużycia. Naturalnie, i tutaj też Was uspokajam, będziemy mówiły o kobiecości, co znaczy seksualność, jak ona się objawia, gdzie ona jest ukryta, gdzie ona boli, dlaczego wiele kobiet nie ma z nią kontaktu, bądź ma wiele nadużyć tej seksualności, bądź uważa, że ta seksualność do niczego im nie jest potrzebna. Tak jak powiedziałam, będą to spotkania online, będą to spotkania na żywo, będą to medytacje, będą to wyjazdy w różne miejsca. Jest takie słynne miejsce we Francji, gdzie są groty kobiet, gdzie całe te groty wyglądają jak kobiety. One mają kształt kobiety, piersi, mają... I tam będziemy też prowadzić różnego rodzaju medytacje. Będę miała różnego rodzaju jeszcze inne miejsca, gdzie będziemy wzmacniać tą kobietę, budzić, kreować na nowo, uzdrawiać, oczyszczać. Tam będzie wiele różnego rodzaju aspektów, aby poczuć się w swoim wydaniu jako kobieta na 100%. I teraz zapytacie mnie, Dlaczego nie czujemy, dlaczego ten czas jest taki na ziemi też, gdzie bardzo mocno <laughs> idziemy w tą kreację. To jest też kobieta, czyli kobieta, nie mówię, że mężczyźni nie mają tej kreacji w sobie, naturalnie, że posiadają ten żeński aspekt, ale my mamy nasze ciało. W jakim ciele jesteś? Punkt. To jest takie odniesienie. W jakim ciele jesteś w tym życiu, w tym momencie? Kobieta albo mężczyzna. No, jeżeli jesteś kobietą, to należy całą uwagę zwrócić na siebie. Tak samo jak mężczyźni powinni, jakie masz ciało? Masz kobiety czy mężczyzny ciało? No zastanów się, no mężczyzny. No to odbuduj ten aspekt męski, bo jesteś w ciele mężczyzny, po prostu. Dlatego ja uważam i do tego stoję na 100%, że naturalnie mamy ten żeński aspekt i męski aspekt w nas. Mamy to wewnętrzne dziecko, które łączy te dwa aspekty. I jest to wszystko ok, ale zwróćmy tak uwagę czysto logicznie, w jakim ciele jesteśmy na ten moment. I o to zadbajmy najbardziej, budując ten naturalnie, że będziemy na tym warsztacie, na tej Akademii Kobiet dotykać naszego męskiego aspektu w nas. To na pewno też będzie, czyli będziemy dotykać naszego działania, tego męskiego. Będziemy rozmawiać rozmowy z tatą. Naturalnie, że tak. Jak rozmawiasz z swoim tatą, jaki masz z nim kontakt, jaki mężczyzna jest w twoim życiu, na jakie podobieństwo, czy nie jest to przypadkiem, czy nie jesteś w swoim życiu z mężczyzną, który ma rolę taty, bądź chłopca, którego musisz wychować. To będzie <laughs> olbrzymi czas, który... Olbrzymi czas, no tak, no coś wyjątkowego i tak jak powiedziałam, takiego nie skupimy się na jednym aspekcie, tylko będziemy naprawdę tam, poszalejemy na całego. Będą też wyprawy, które będą takimi, ja to nazywam takimi nocnymi wyprawami, gdzie będziemy też bardzo mocno w ciemności, w lesie. Będą też takie wyjazdy, gdzie będziemy na moment takiego przetrwania, gdzie parę dni będziemy w miejscu, gdzie nie będzie dostępu cywilizacji, gdzie będziemy musiały same się wyżywić i same o siebie zadbać <laughs> i zobaczyć, jak to jest bez cywilizacji i jak sobie z tym dajemy radę. Będziemy tworzyć, będzie też na pewno Stonehenge jako jedna z wypraw, dlatego że uważam Stonehenge, Avalon jako miasto kapłanek. I do tego Avalon też się, proszę pań, wybierzemy. Będziemy w tym... Avalon był jednym z bardzo przełomowych momentów w moim życiu, kiedy pojechałam pierwszy raz do Avalon.
Kiedy odbyła się tam tak zwana wewnętrzna pojednanie kobiety i mężczyzny, ale zanim to było pojednanie kobiety i mężczyzny w tym Avalon, to była okrutna wojna, która każda kobieta posiada w sobie taką wojnę z mężczyzną. My tego świadomie nie wiemy, ale w relacjach z reguły to wychodzi czarno na białym, że ktoś dominuje, ktoś przegrywa, ktoś wygrywa, ktoś chce mieć rację, ktoś ma mniej bądź więcej racji, więc wszystkie te konflikty istnieją w naszej pamięci komórkowej, istnieją, skąd się tam wzięły, skąd stworzyły naszą rzeczywistość. Dlatego jesteśmy w takim, a nie innym życiu. Będziemy sobie na wszystko zwracać uwagę, będzie potrzebnych dużo notesów, dużo pisania, będzie też dużo ćwiczeń. Ćwiczeń, które będziemy miały i zadań. To będzie bardzo mocno też Akademia Zadaniowa, czyli będziemy dużo też miały zadań do wykonania i ćwiczeń ze swoim własnym ciałem. Czyli jak widzimy też nasze ciało, bardzo dużo tego wszystkiego będzie. Nie jestem w stanie Wam tego wszystkiego opowiedzieć tutaj. Więc tak, drogie, kochane panie, kobiety, dziewczynki, wizjonerki, ta Akademia Kobiet już niedługo, będę o niej jeszcze, będzie pojawiać się na stronie Ty i Wszechświat i jako nowa forma spotkań z Wami. I tak jak powiedziałam, tym razem kobieta do kobiety. Ja Wam dzisiaj dziękuję. Do zobaczenia na szlaku. Dbajcie o siebie i serca do serca Jadwiga. Ciao.